Katarzyna Grochola jest w szpitalu. Przyjaciółka przekazała niepokojące informacje, jest smutna diagnoza. Katarzyna Grochola choruje na nowotwór. Informację o stanie zdrowia pisarki w jednym z najnowszych wywiadów przekazała jej córka, Dorota Szelągowska. Teraz okazuje się, że Katarzyna Grochola przebywa w szpitalu, o czym poinformowała w mediach jej przyjaciółka, Dorota Goldpoint. Jest smutna diagnoza, powiedziała projektantka. Dorota Szelągowska w najnowszym wydaniu magazynu Wysokie Obcasy Ekstra opowiedziała M. In o poważnej chorobie swojej mamy. Wspomniała o tym, że Katarzyna Grochola zmaga się nowotworem. Mama ma raka. Nie mówiłam ci, bo to się nagle okazało. Za kilka godzin operacja. Powiedziała, że wszystko będzie dobrze. Byłam wczoraj z Marią, siostrę Szelągowskiej, w Szyb. Red, u notariusza. Matka chce pozałatwiać jakieś sprawy, a ja w sobotę jadę do Hiszpanii na trzy tygodnie, powiedziała Dorota Szelągowska w felietonie Kochana dla Wysokich Obcasów Ekstra. Pisarka kilka dni wcześniej opublikowała w mediach społecznościowych nagranie, na którym w towarzystwie specjalisty od chorób płuc przestrzega swoich obserwatorów przed paleniem papierosów. Grochola poinformowała, że w najbliższym czasie będzie się widywała z lekarzem częściej niż zazwyczaj. Pisarka już kilka lat temu przyznała w mediach, że choruje na nowotwór. Ja wiem, że życie jest krótkie. I tak mam podarowany trzydzieści dwa rok życia. W czerwcu właśnie trzydzieści dwa lata temu lekarze dawali mi najwyżej trzy miesiące. Zdiagnozowali nowotwór, powiedzieli, żebym się przygotowała. Przemyślała, co z opieką nad dzieckiem. Spisała testament, mówiła Katarzyna Grochola w dwa tysiące dziewiętnastym roku w jednym z wywiadów. Niedawno w mediach znowu zrobiło się głośno o stanie zdrowia Katarzyny Grocholi. Pojawiły się bowiem nowe informacje. Przyjaciółka pisarki, Dorota Goldpoint, podczas jednego ze swoich pokazów w rozmowie z reporterką serwisu Jastrząb Post ujawniła, że Grochola przebywa aktualnie w szpitalu. Kasia Grochola niestety jest w szpitalu. Nie mogła dzisiaj z nami być. Jest smutna diagnoza. W tej chwili są prowadzone badania. Tak, jak to w przypadkach chorób terminalnych. Po prostu czekamy. Z wielkim żalem i smutkiem przyjęliśmy tę informację, powiedziała projektantka. Dodała, że wspiera swoją przyjaciółkę, jak tylko może i głęboko wierzy w to, że uda jej się wygrać z chorobą. Nie można się poddawać. Tak naprawdę życie jest w naszych sercach i naszym umyśle. Kochając życie, będziemy o to życie i zdrowie walczyć. Trzymam ogromnie kciuki za Kasię.
Dzwonię do niej, wzmacniam ją. Wiem, że sobie poradzi, powiedziała Dorota Goldpoint w rozmowie z serwisem Jastrząb Post. Miejmy nadzieję, że Katarzyna Grochola szybko odzyska zdrowie. Dorota Szelągowska zrobi to dla dzielnej mamy. Kobieta potrzebuje pomocy specjalisty. Dorota Szelągowska, mama ma raka. Katarzyna Grochola zmaga się z chorobą od lat. Lekarze dawali jej trzy miesiące życia. Katarzyna Grochola ostro o Blance Lipińskiej. Nie ma w tym nic oprócz szkolenia przyszłych prostytutek.